Dziś chcę Wam przedstawić Krzysia, bardzo kapryśnego misia. Humorzasty zwierzak mały, stroi miny przez dzień cały. Kiedy Krzysiu jest w humorze, zwykle w obiadowej porze, ma bardzo łagodne oczy, no i uśmiech tak uroczy. Gdy Krzysiowi braknie miodu, wtedy brzuch mu burczy z głodu. Robi bardzo smutną minę, czasem łezka też popłynie.